Bałagan to stan umysłu, ale zanim mnie skancelujecie, to wiedzcie, że to jest komplement. Podobno osoby z wysokim IQ mają chaos w otoczeniu. Sam Einstein albo Mark Twain mieli karygodne biurko, które było po prostu zawalone wszystkim. Nawet ci słynni amerykańscy naukowcy z Minnesoty czy innego Massachusetts potwierdzają, że osoby, które mają bajzel, to mają wyższe IQ. A ja mam z tego typowe milenialsowe XD, bo tak naprawdę moje sprzątanie do niedawna polegało na przenoszeniu rzeczy z kąta w kąt i nie potrafiłam się pozbyć tych rzeczy. Ta półeczka to jest moja półeczka na specjalną porcelanę, na specjalną okazję i nigdy to nie nastąpiło i obawiam się, że nie nastąpi, jeżeli ona będzie przywalona tym wszystkim. Zawsze lubiłam powtarzać, że dom to nie jest muzeum, a tymczasem mam muzeum porcelany, które kawy nigdy na oczy nie widziała. Przez co mogę potwierdzić, że chomikowanie to jest jeden z negatywnych skutków ubocznych bałaganiarstwa. Tutaj teraz są efekty mojej ciężkiej pracy w ciągu dnia. Od razu widać, jak zrobiło się luźniej, a tak było przed. Zapraszam do zaobserwowania. Zostańcie ze mną na dłużej.